Powiat sokólski, miasto Sokółka jest dzisiaj kolejnym takim etapem naszego promowania programów prorodzinnych, a w szczególności programu osiemset plus, albowiem jest już decyzja Sejmu, która od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku będzie zwiększała te świadczenie, które dotychczas znamy jako pięćset plus. Przypomnę, że te świadczenie zgodnie z deklaracjami i założeniami rządu Prawa i Sprawiedliwości zostało wprowadzone od pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. W lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku przechodziło taką istotną zmianę, a mianowicie wtedy objęto tym świadczeniem nawet te pierwsze dzieci, bo pierwsze podejście było takie, że w stosunku do pierwszych dzieci w rodzinie, czy tam wychowywanych, było założenie, że był tam próg dochodowy osiemset złotych, przy osobach niepełnosprawnych tysiąc dwieście złotych, natomiast na kolejne, drugie i kolejne dzieci już tego progu nie było. Natomiast od lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku te świadczenie wychowawcze przysługuje wszystkim dzieciom wychowywanym, czy to w rodzinach, czy przez inne osoby, które sprawują nad nimi pieczę, również trafia do placówek opiekuńczo-wychowawczych. A od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku te świadczenie ulegnie podwyższeniu do osiemset plus. Tak na terenie naszego województwa, jak i na terenie całego kraju uczestniczymy w różnego rodzaju wydarzeniach poprzez swoją obecność, obecność pracowników Podlaskiego Urzędu Wojewódzkiego, inne osoby i zgodnie z programem Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej promujemy te świadczenie wychowawcze, już również odnosząc się do tych zmian, które mają nastąpić od przyszłego roku. Te świadczenie dokonało, można powiedzieć, w naszym systemie wychowywania dzieci ogromnej rewolucji. Ja tylko przypomnę, że w naszym województwie z tego świadczenia korzysta ponad dwieście tysięcy dzieci. Od dwa tysiące szesnastego roku, od wprowadzenia tego świadczenia na rzecz dzieci wypłacono prawie sześć miliardów złotych. Tutaj na ziemi sokólskiej z tego świadczenia korzysta około dziesięć tysięcy dzieci i tak w tym okresie udzielania świadczenia, można powiedzieć, a liczę to, bo świadczenie jest przyznawane, tak ten okres świadczeniodawczy jest od czerwca do maja danych roków kalendarzowych, to wypłaca się tutaj około dziesięciu, przepraszam, trzydziestu milionów złotych.
Szanowni Państwo, gdybyśmy teraz zapytali kogokolwiek, pierwszego z brzegu przechodnia, co jest w życiu najważniejsze, to zapewne usłyszelibyśmy odpowiedź: rodzina. I ta rodzina jest najważniejsza również dla polskiego rządu. Podejmuje bardzo dużo działań, dlatego właśnie, żeby wspierać polskie rodziny. I takim bardzo intensywnym wsparciem, które jest konkretnym wsparciem, jest właśnie program pięćset plus, a teraz osiemset plus. Bardzo się cieszę, że kampania informacyjna trafiła właśnie tutaj do Sokółki, mogę powiedzieć do mojej Sokółki. Cieszę się również, że będą pikniki, które i będą i są pikniki, które promują program osiemset plus, ale nie tylko promują program, są też okazją do spotkań, do spotkań rodzinnych. Są okazją do tej właśnie ważnej integracji. Powiemy, że integracja jest bardzo istotna i trzeba ją promować, trzeba ją wspierać. Ale co jest najważniejsze w tym programie? Najważniejsze jest to, że z każdego, z każdej tej złotówki z programu osiemset plus korzysta praktycznie każde dziecko. Bez względu na dochody, wszyscy z tego programu korzystają. I zdecydowanie wpływa to na poziom życia, na poziom bytności rodziny. A przede wszystkim na to, że mogą się lepiej kształcić, mogą się lepiej bawić, mogą korzystać z tego programu dzieci. A wiadomo, że każdy rodzic, najważniejsze co jest dla niego w życiu, to jest wychowanie, dobre wychowanie swoich dzieci. Także bardzo się cieszę, że jesteśmy dzisiaj w Sokółce, że ta kampania jest, że jest promowana, że każdy z tego programu może korzystać, że jest to program bardzo sprzyjający polskim rodzinom, wpływający na bezpieczeństwo polskich rodzin i przede wszystkim na bezpieczeństwo naszych dzieci. Oby jak najwięcej takich programów jeszcze było, a z pewnością będą. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, jesteśmy na terenie tutaj ośrodka, gdzie hasłem powiedzianym kiedyś przez Janusza Korczaka jest stwierdzenie: kiedy się śmieje dziecko, śmieje się cały świat. Dziękuję bardzo panu wojewodzie, dziękuję bardzo panie wicewojewodzie, wszystkim zebranym samorządowcom i państwu również za to, że możemy tutaj powiedzieć słów parę o tym, jak powiat sokólski zyskuje potężne wsparcie, bo o tym będę mówić, jeżeli chodzi o pomoc dzieciom i pomoc rodzinom. Nie sposób, pani wicewojewoda mówi o tym, że gdyby zapytać kogoś, to by ten ktoś powiedział, że najważniejsza jest rodzina. A w tej rodzinie dla każdego z nas, szanowni państwo, tak bardzo istotne jest dziecko które e, powołujemy na świat i za które jesteśmy odpowiedzialni. Rząd Prawa i Sprawiedliwości za pomocą instrumentów finansowych wspiera każdą polską rodzinę w tym dziele. A tak naprawdę rodzina jest taką y, pierwszą instytucją, która odpowiada za wychowanie dziecka, za to, żeby ono zyskało takie zdrowe, właściwe fundamenty do przyszłego życia.